Stoimy właśnie na czynnym przejeździe kolejowym na linii kolejowej Baborów-Piszcz. To jest niestety ten punkt, który uniemożliwia nam właściwą realizację zadania, ponieważ okres czasowy uzgodnień wydłuża nam się, a jednocześnie blokuje pewne procesy decyzyjne. Linia kolejowa, która kiedyś funkcjonowała, nie została zniesiona i figuruje w zestawieniach jako czynny obiekt, do którego musimy prowadzić wszelkie uzgodnienia. I tranzyt, który musimy wykonać po lewej stronie, wymaga również uzgodnienia z wszystkimi spółkami kolejowymi. Zaczęliśmy od uzgodnień z naszą firmą wykonawczą, która wygrała postępowanie przetargowe. Firma konsultuje akurat z wszystkimi spółkami, tych spółek jest 4 plus piąta również jest obecna przy uzgodnieniach. Wszystko, co widzimy tutaj, kawałek dalej mamy linię kolejową, torowisko zarośnięte, po drugiej stronie też zarośnięte jest torowisko i wszelkie uzgodnienia z mocy prawa, które są 40 metrów od linii kolejowej, wymagają uzyskania odstępstw. Te odstępstwa są długie. Właśnie złożyliśmy wniosek, czekamy na ostatnie decyzje odstępstw od warunków technicznych, które spowodowało paraliż decyzyjny i wstrzymanie chwilowej inwestycji.